O, hejka piękna.
Siema stary, co tam?
<laughs> Jaki masz rozmiar stopy?
No.
O, jaka stópka. Może cię dzisiaj w nocy uratuję przed gwałtem, nie? Ubiorę maskę i przestanę cię gonić. Stary, powiedz mi dowolne pytanie albo dowolny tekst do następnej kobiety, jaką spotkam.
Pokaż to.
Mega oryginalny. Ej, mam do ciebie takie pytanko trochę normalne niby, ale nietypowe, nie? Ile bym musiał ci zapłacić, żebyś mi pokazała swoje cycusie? Bro, creepy as fuck.
Dobra, to zapytaj się o rozmiar stopy.
Siema.
Siema. Ej, koleżanka Ruda.
No.
Jaki masz rozmiar stopy?
36.
Mniam.
No.
O, jaka stópka. A patrz.
A ty teraz stópkarzem jesteś?
Fajna.
Oczywiście, patrz na moją. Bro, what the fuck. Jaki macie rozmiar stopy?
Zajebisty. Mówię ci.
No to ja wiem.
Jakbyś zobaczył, to byś się podniecił.
No oczywiście, że tak. No, ty jesteś jakaś religijna po prawej.
17 i 16.
Masz krzyż?
To, że mam krzyż, nie oznacza to, dokładnie.
No, a wierzysz w Boga?
No wierzę w niego, no.
To dobrze. To wyjaśnia, dlaczego będziesz Boga wołać, jak się spotkamy.
Ja raczej nie sądzę.
Surowe czy wysmażone się zapytaj.
W sensie to jest odnośnik do tego, czy jest dziewicą, czy co?
Zderzaki.
Siema.
Siema, ile masz lat?
19, a ty?
15.
Ej, masz zderzaki surowe czy wysmażone już?
Nie, nie mam wysmażonych.
Nie masz wysmażonych, to mogę wysmażyć.
Pewnie, pewnie.
Pewnie. No dobra, to będę musiał do Szczecina się przelecieć. Moim prywatnym private jetem.
A skąd ty jesteś?
Ja ze Śląska, to jest cała Polska do ciebie.
No, troszeczkę. Czekaj, to jest tam, gdzie zalało?
No.
Ojoj.
Jakbyś tutaj była, to bym ciebie zalał. Dobra, przepraszam, koleżanko. Może jestem zbyt śmiały.
Możesz być taki.
Podałabyś mi Instagrama?
No pewnie.
Ej, myślałem szczerze, że jest koleżanka trochę, wiesz, trochę z lekkim poziomem za wysokiej tkanki tłuszczowej, a jest kurwa spoko, co?
Siema, suko.
Siema, suko.
Ej, on jest... Siema. Ej, ty wyglądasz jak taki...
Co tam?
On z TikToka jest.
No, ty jesteś z TikToka?
Ja nie jestem TikTokerem, ja tylko się przemytem zajmuję, wiesz.
Ej, fajne mam...
Jesteś tak słodka, że przy tobie mam cukrzycę.
No, ja mam lepszy tekst. <laughs> Ja mam lepszy tekst. Ej, jesteś tak słodka, że jakbym zjadł ciebie, to już nie potrzebowałbym potem ananasa.
Super.
Super, chuj. A, bez komentarza, stary.
Się spytaj jej, czy lubi bad boyów, a jak powie, że lubi, to powiedz jej, żeby szukała dalej i ją skipnij.
Okej, dobra, dzięki. Siema.
Siema.
Dziewczyny, lubicie bad boyów?
Nie.
No to dobrze, bo ja nie jestem. Słyszę kurwa głośniej siebie u was niż was.
Znaczy ja na przykład pytam, czy sikały kiedyś na stojąco.
Okej, <laughs> zajebiste.
No, to możesz zapytać.
Dobra, dzięki. Sikałaś kiedyś na stojąco?
Mhm.
Serio? Jak było?
Fajnie.
Fajnie. I co, nie obsikałaś się?
No trochę.
Wybierz proszę cię numer od 1 do 3.
Zawsze 3 wybieram.
No właśnie wszyscy zawsze wybierają 3 i trójkę już zaśpiewałem chyba 14 razy.
No to jedynkę zaśpiewaj. No.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi Maniusiu mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo miejsce młoda.
A ja mogę ci zaśpiewać coś?
Pewnie.
Chodź w ramiona pierdolona, zatańczymy sobie walca. Ja cię klepnę raz po piździe, ty mnie klepniesz raz po jajca. A myślisz, że jak moją piosenkę zaśpiewam, będzie git?
Nie. <laughs> O wiem. Czy jesteś może schodami szkolnymi, bo zabierasz mi dech w piersiach?
A jesteś może schodami szkolnymi?
Nie.
Jak nie?
Czemu?
Zabierasz mi dech w piersiach.
Też słucham A$AP Rocky, masz na ścianie.
Ja go nie słucham, ja po prostu chciałem mieć plakat z muzyką. Hejka. Parówka już w majonezie? Czy jeszcze w opakowaniu?
To co on mówi? Ja nie rozumiem.
Kurwa, tutaj na odwrót.
No, ci pokażesz, kolego?
Mhm.
No.
No patrz. Normalnie, chłopie. Pokazałem.
No, pokazałeś stigma, a nie więc.
Gdzie wy siedzicie?
Przy lesie.
Czemu przy lesie? Jest niedziela, godzina 20. Ej, weź podaj mi, gdzie ten las jest.
W Warszawie.
Okej, no to może cię dzisiaj w nocy uratuję przed gwałtem, nie?
Dobra, dzięki, bo właśnie jesteśmy.
Ubiorę maskę i przestanę cię gonić.
Siema. Ej, Real czy Barca?
Ty.
Zapytaj się klasyczkiem po prostu, jaką ma cipka.
No dobra.
Tak, jaką masz cipka?
Okay.
I potem pytasz, czy ta myszka ma wąsika ogólnie. Wiesz, co mi chodzi.
O, hejka piękna.
Siema stary, co tam?
<laughs> Na początku wyglądałaś, jakbyś miała 16 lat, a gadasz, jakbyś miała 25.
Mam 16.
Czyli jednak 16. Nie, myślałem, że jakąś mamusię poznam. To hejka, za młoda jesteś. Hejka.
Hejka.
Jakaś gotka.
Alternatywka bardziej niż gotka.
Okej, okej. Nie rozróżniam tego. Mogę ci zadać pytanie?
No.
Jaką masz c***eczkę?
To się mówi klasyczne pytanie. Pamiętaj.
Klasyczne pytanie.
Tak.
To odpowiedz.
Mam normalną.
Z wąsikiem?
Bez wąsika.
Mamy matching, bo ja niedawno zgoliłem wąsika.
Pokaż
Nie, no to każdy mówi. Ej, to jest kobieta czarnoskóra obok ciebie?
Tak, moja niunia.
WW, bro on in life, man.
Czy przesunie czapeczkę z żołędzia?
Czy ściągnie czapeczkę z żołędzia?
Tak jest.
<laughs> To jest zajebiste.
Klasyczne pytanie, jaką masz
Fajną.
A to jest Beniec, nie?
Chcesz powąchać?
Co?
Chcesz powąchać? Dziewczyny, a żołądź z czapeczką czy bez?
Że masz?
No wasz. Z czapeczką czy bez?
Mhm.
Z czapeczką. To ja mogę zdjąć czapeczkę.
Mamy 13 lat, człowieku.
No właśnie widzę. Wyglądasz na tyle. Nah, she's lying, bitch.